Ojciec wstąpił do polskiego wojska, a moje dwie siostry poszły do polskiego sierocińca, ja zostałem z matką. To były już cięższe czasy, bo nie było jedzenia. Ja ślepotę kurzą miałem, wieczorem nic nie widziałem. A, a jak ojciec wykombinował troszeczkę mm, mięsa albo coś, to zaraz wiedziałem, no ale tatarki czasami nam dawali te dżugary, to, to placki, to, i, i. Później ojciec w ogóle zginął, w wojsku został. Ja tylko z matką ubijałem się między kaganem, a tym, a tym, a gdzieśmy spali u, u... I to, to bardzo ciekawe, gdzie oni, gdzie Tatarzy w Uzbekistanie mieszkali. W środku, w czasie zimy było, w środku była wykopana dziura, i później stół na tym stale, tam się ognisko paliło, nogi się wsadzało i tak się ogrzewało. No, w kipiatoku. E, naturalnie Polacy kradli kury jak mogli, no musieli się z czegoś, z czegoś tego, co mi policja przyjeżdżała, e, musieli, musieli jakoś przeżyć to, tak? A chleba to ja nie widziałem w ogóle. A dżugaria była, no, ma, makuly, czy jak się, no, to oni karmili e, krowy tymi, jak ja jadłem, byłem chory potem jak cholera, no ale nie było co innego specjalnie do jedzenia. To były naj, najgorsze dla nas może czasy. Co to jest?
Tak, co to jest głód?
Ha, ha. Po prostu nie ma człowiek żadnego entuzjazmu, by spał tylko i coś, coś przegryzł, coś zjadł. I nie ma co. I nie ma co. Nie bawi się, bo nie, nie, nie ma siły. Wieczorem w ogóle nic nie widzisz nawet. I to jest jedna z najnieprzyjemniejszych stron, jaką, jaką, jaką ja przychodziłem e, w Uzbekistanie. E, Czasami tatarki dawali nam, e, jak, jak robili te placki, przyklejali, to czasami nam rzucili jeden, dwa placki. E, To jak, jak tylko człowiek coś zjadł, to zaraz energię zdobywałeś. A tak nie, po prostu Ja nie wiem, jak sobie tam mama czekało się na nic, ale to jest nieprzyjemne, bo to jedna rzecz, że no, no w ogóle spałbyś, entuzjazmu nie masz. Czy się to, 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 co, to ja trzeba pamiętać. No i nie widziałem w nocy, to, to jest jedno. To, to wszystko. Ale później już poprawiło się, poprawiło się troszeczkę.